Otrzymywanie alkenów z wykorzystaniem redukcji katalitycznej. Tutaj jest zapisana reakcja. Jakiś alken, konfiguracja akurat w tym wypadku nie ma znaczenia, pod wpływem wodoru i katalizatora, jakim jest metal przejściowy pallad, platyna, iryd czy też inny, powoduje addycję cząsteczki wodoru, w wyniku czego powstaje alkan. Jak to się dzieje? No, na początku mamy powierzchnię katalizatora zaznaczoną tutaj schematycznie, cząsteczki wodoru i alken. W wyniku adsorpcji cząsteczek wodoru na powierzchni alkenu, te cząsteczki zamieniają się w atomy, które są dość słabo związane z powierzchnią palladu, w wyniku czego są bardzo reaktywne. Zanim przejdę do następnej części tego schematu, chcę pokazać, jak to wygląda w takiej skali, powiedzmy sobie, atomowej. Otóż mamy tutaj powierzchnię metaliczną palladu, do której zaadsorbowane są atomy wodoru w różnych miejscach. To jest oczywiście przykład, rysunek wykonany za pomocą programu Avogadro. Jeśli przyjrzymy się literaturze dotyczącej adsorpcji i dyfuzji wodoru poprzez warstwy metaliczne czy wewnątrz, to okaże się, że tego typu schematy są dość popularne. Co ważne, na powierzchni metalu może się również zaadsorbować alken, tworząc niezbyt silne wiązania. Tutaj mamy właśnie taki przykład, gdzie już zaadsorbowane są atomy wodoru, następuje adsorpcja alkenu. Można sobie to wyobrazić w ten sposób. I teraz, ze względu na niezbyt silne wiązania, zresztą wszystkie są niezbyt silne, może dojść do utworzenia wiązań pomiędzy atomem wodoru i atomem węgla, w wyniku czego tworzy się układ następujący CH, tutaj mamy R2, CH, R1 i tutaj jest atom wodoru i kolejny atom wodoru, który jeszcze jest zaadsorbowany na powierzchni metalu. Można sobie wyobrazić również, że i w tym miejscu następuje utworzenie wiązania. No, musiałbym te elektrony przenieść na powierzchnię metalu, w wyniku czego tworzy się układ następujący. Może tutaj gdzieś w tym miejscu narysuję, jest już powierzchnia metalu odtworzona, gdzie w tym fragmencie nie ma zaadsorbowanych atomów wodoru i mamy cząsteczkę alkenu CH2, CH2 i tutaj gdzieś jest R2, a tu powiedzmy sobie R1. I tak to schematycznie można zapisać.